Pozdrawiam Was, drodzy przyjaciele. Zwracam uwagę na najczęstsze awarie i awarie, które występują w Oplu Antarze. Większość Opla Antary ma napęd na wszystkie koła ze sprzęgłem elektromagnetycznym do łączenia tylnej osi. Rozwiązanie jest ogólnie proste i dość niezawodne, ale niezbyt skuteczne. Część mechaniczna przekładni samochodów z napędem na przednie koła jest całkowicie niezawodna. Przeguby CV mogą wytrzymać 200 tysięcy, a ich zasoby zwykle są ograniczone stanem pylników. Z wałami nie ma żadnych problemów, nie ma się do czego przyczepić. W przypadku pojazdów z napędem na wszystkie koła dodawana jest skrzynia biegów kątowa, wał napędowy i tylna skrzynia biegów ze sprzęgłem. Tutaj jest więcej kłopotów. Przekładnia kątowa jest niezawodna. Jeśli wymieniasz olej przynajmniej raz na 60 tysięcy i monitorujesz wycieki, będzie on dobrze służył nawet z silnikami 3-litrowymi. Wał napędowy nie może pochwalić się całkowitą bezawaryjnością, zasoby są ograniczone głównie stanem łożyska zewnętrznego, ale poprzeczki też nie są wieczne. Wytrzymują nieco dłużej niż łożysko i zwykle wymienia się je w zestawie. Średnio nawet wśród tych, którzy lubią opchać pantofelek, wał napędowy wytrzymuje bez problemów 130 do 150 tysięcy kilometrów, wibracje rzadziej pojawiają się wcześniej, a przebiegi powyżej 250 tysięcy bez naprawy są w ogóle mało możliwe. Poprzeczki o wymiarach 71,40-24, 06 74,5-24, 0 są niedrogie, łożysko zawieszenia zostało z sukcesem wybrane z BMW. Występuje z minimalnymi modyfikacjami, ale jest dość wysokiej jakości. Istnieją również opcje specjalnie dla GM, ale od mniej znanych marek. Żywotność wału napędowego w dużej mierze zależy od stanu dwóch cichych bloków zawieszenia tylnej skrzyni biegów. Sama tylna skrzynia biegów jest dość niezawodna, napędy również są mocne, chociaż mają krótszą żywotność niż przednie. Dla tych, którzy lubią jeździć po pagórkach i błocie, mogą zawieść przy przebiegu nieco ponad 100 tysięcy. Odpowietrznik tylnej osi łatwo i naturalnie ulega zabrudzeniu, po czym oś zaczyna się pocić, powoli wyciskając uszczelki i pierścienie uszczelniające osłon bocznych. Głównym problemem związanym ze skrzynią biegów jest sprzęgło i jego układ sterowania. Jednostka sterująca znajduje się bezpośrednio na obudowie przekładni tylnej, od góry z tyłu i połączona jest ze sprzęgłem kablem zasilającym. Awaria złączy i uszkodzenie samej jednostki sterującej to zjawiska dość powszechne, ale niezbyt powszechne. Ale liczba innych awarii systemu jest bardzo duża. Zacznijmy od tego, że większość samochodów produkowanych w Rosji nie przeszła procedury przygotowania sprzęgła, tzw. rankingu. Na złączu sprzęgła w jednostce sterującej znajduje się kod, który należy zapisać w mózgu jednostki sterującej, aby sprzęgło było odpowiednio wykorzystywane przy całym możliwym momencie obrotowym w terenie.
Maksymalny moment obrotowy sprzęgła może wynosić nawet ponad 2000 nanometrów, jednak w większości maszyn i sprzęgieł jest on ograniczony do 800 lub 1000 nanometrów. Nie jest to oczywiście moment obrotowy silnika, a moment uwzględniający przełożenie skrzyni biegów. Zatem nawet przy najsłabszym silniku nie będzie możliwe przeniesienie całego momentu obrotowego na tylną oś już na pierwszych biegach. Bez rankingu moment i czas reakcji są ustawione na minimum, co wpływa na zdolność przełajową. Awarie układu ESP, awarie czujników, awarie samego sprzęgła i błędy zawieszające się w pamięci jednostki sterującej mogą z łatwością spowodować, że samochód będzie miał napęd na przednie koła. Co więcej, właściciel dowiaduje się o tym dopiero po zakopaniu przednich kół w zaspie śnieżnej. System nie spieszy się z ostrzeżeniem o rozłączeniu sprzęgła i ograniczeniu momentu obrotowego. Zwłaszcza jeśli jednostka sterująca po prostu się nie kontaktuje. Sprawdzenie sprzęgła jest dość proste, podczas cofania tylne koła są zawsze połączone, a jeśli się nie ślizgają, to sprzęgło nie działa. W samochodach po zmianie stylizacji poważnie zmieniono oprogramowanie sterujące sprzęgłem, jest ono prewencyjnie blokowane, gdy istnieje duże zapotrzebowanie na ciąg silnika, a nie tylko wtedy, gdy stwierdzono już poślizg przedniej osi, i ogólnie system to umożliwił znacznie poprawić zdolność przełajową bez większych zmian w sprzęcie transmisyjnym. Samo sprzęgło jest niezawodne, a psuć się może głównie poprzez pływanie w wodzie, wibracje od wału napędowego, czy też regularną jazdę terenową z długimi poślizgami. Przegrzanie urządzenia prowadzi do uszkodzenia uszczelnienia olejowego trzpienia, a to z kolei prowadzi do wycieków oleju, uszkodzenia łożyska trzpienia, zanieczyszczenia oleju wewnątrz sprzęgła i zwiększonego zużycia sprzęgieł. Dobrze, że podczas miejskiej eksploatacji tak wiele zła praktycznie nie dzieje się na raz. Jednak samo sprzęgło jest niedrogie, standardowe elektromagnetyczne BW z włączeniem sprzęgieł głównych poprzez mechanizm krzywkowy ze sprzęgłem sterowanym pomocniczym. Skrzynie biegów są reprezentowane przez dwie opcje manualnej skrzyni biegów, pięciobiegowa D33 i sześciobiegowa F40 oraz trzy automatyczne skrzynie biegów, Aisin AW55-51 w samochodach przed zmianą stylizacji, GM6T40 i GM6T45 po zmianie stylizacji. Sześciobiegowa F40 charakteryzuje się wysoką żywotnością i niezawodnością. Przy przebiegu ponad 200 tysięcy i rzadkich wymianach oleju, łożyska i synchronizatory mogą umrzeć śmiercią odważnych, przy mocnych silnikach może też umrzeć mechanizm różnicowy. I to wszystko. W skrajnych przypadkach koszt pudełka kontraktowego jest niski, na szczęście jest jeszcze wystarczająco dużo lifeboxów.
Głównym bólem głowy właściciela samochodu z taką manualną skrzynią biegów jest żywotność dwumasowego koła zamachowego. Jest ograniczony do 150 do 200 tysięcy przebiegu, a praca ze sprzęgłem ślizgowym zabija go niemal natychmiast. Do lekkiego tuningu można znaleźć niestandardowe koło zamachowe firmy Bryce do zwykłego sprzęgła amortyzatora, ale w przypadku standardowego silnika warto po prostu naprawić koło zamachowe na czas, nie czekając, aż zniszczy ono obudowę skrzyni biegów i rozrusznik. Pięciobiegową manualną skrzynię biegów D33 znaleziono w połączeniu z 2,4-litrowym silnikiem benzynowym sprzed zmiany stylizacji oraz z młodszymi wersjami dwulitrowych silników wysokoprężnych. To koreańska wersja skrzyni biegów Getrag F23, która była szeroko stosowana w europejskim Oplu. To prawda, że jakość jego wykonania pozostawia wiele do życzenia. Koreańska wersja tej skrzyni od samego początku narzekała na wycie i hałas, ponadto ze względu na zużycie synchronizatorów drugiego i trzeciego biegu szybka zmiana biegów staje się niemożliwa po przejechaniu 100 tysięcy kilometrów. Skrzynia biegów nie jest idealna, ale sprzęgło jest zwyczajne, koło zamachowe tanie, a naprawa wszystkiego jest niedroga. Jest całkiem odpowiedni do spokojnego ruchu. O automatycznej skrzyni biegów Aisin napisano już wiele ciepłych słów. Skrzynki serii AW55-51 są dodaną i ulepszoną wersją skrzynki 55-50 i są wolne od chorób dziecięcych. Cechą charakterystyczną tej serii jest duża wrażliwość korpusu zaworu na zanieczyszczenie olejem i zużycie płyty korpusu zaworu. Naprawienie tej usterki jest bardzo trudne i kosztowne, a części zamienne obejmują jedynie zespół sterownika zaworu. Znalezienie do niego nieoryginalnych elektromagnesów i zestawów naprawczych Sonnax nie jest jednak trudne, pytanie dotyczy tylko jakości naprawy hydraulicznej. Część mechaniczna jest skuteczna i niezawodna. Szkoda tylko, że bardzo często harmonogram konserwacji nie obejmuje obowiązkowych wymian oleju. A w przypadku tej automatycznej skrzyni biegów jest to niezwykle ważne i lepiej robić to częściej niż standardowe 60 tysięcy kilometrów. Jeszcze lepiej jest zapewnić zewnętrzną filtrację i dobre chłodzenie. Skrzynia charakteryzuje się niskim zasobem okładziny blokującej silnik turbinowy gazowy. Jest jednoosobowy i nie lubi częstego użytkowania. Jeżeli nie dojdzie do krytycznego zużycia okładzin, warstwa kleju zadziała i silnie zanieczyszcza korpus zaworu produktami zużycia. To, jak długo będą trwać nakładki, jest dużym pytaniem. W samochodzie przeciętnego kierowcy wytrzymują do 200 do 250 tysięcy kilometrów, ale wyścigowie potrafią je wybić nawet po 100 tysiącach kilometrów. Skrzynia dobrze sprawdziła się w samochodach Opla i Volvo, jednak z wiekiem stało się jasne, że jej żywotność w dużym stopniu zależy od jakości obsługi. Automatyczne skrzynie biegów serii GM 6T40, 6T45 okazały się prawdziwym koszmarem dla właścicieli. Zaznaczę tylko, że w cięższym crossoverze awarie mechaniczne zdarzały się znacznie częściej niż w zwykłym sedanie.
Rzadka Enfera z przebiegiem ponad 60 tysięcy kilometrów obeszła się bez napraw skrzyni biegów, i to dość drogich. Tutaj należy uważać na pojawienie się dźwięku trolejbusu, który wskazuje na problemy ze zużyciem przekładni planetarnych lub mechanizmu różnicowego, uderzenia podczas zmiany zakresów, zużycie łańcucha lub korpusu zaworu, opóźnioną zmianę biegów 4 do 5, problem z bębnem 4, 5, 6 lub zużycie płytki korpusu zaworu. Prawie wszystkie skrzynki otrzymały zaktualizowany zestaw elektromagnesów, wiele z nich zostało naprawionych więcej niż raz. Ale nawet przy wszystkich ulepszeniach elektronika wywiera duży nacisk na mechaniczną część automatycznej skrzyni biegów, a dla tych, którzy lubią prowadzić, zużycie zawsze będzie znaczne. Właściciele samochodów z silnikami 2, 4 litrowymi często podczas naprawy nie zmieniają tylnej przekładni planetarnej, ale ograniczają się do metody kołchozowego zamykania osi satelitów. Upewnij się, że skrzynia została naprawiona normalnie, regenerując ją i wymieniając podkładki dystansowe. Automatyczna skrzynia biegów jest niezwykle wrażliwa na zanieczyszczenie oleju i jego temperaturę. W rezultacie samochód z tą automatyczną skrzynią biegów, nawet przy starannej konserwacji i modernizacji poprzez montaż zewnętrznego filtra oleju i dużej chłodnicy automatycznej skrzyni biegów, pozostaje w tyle za Aisinem pod względem niezawodności. Wybierając auto po restylingu nie ma alternatywy, należy jednak starać się brać auto jak najnowsze, z najnowszą wersją skrzynki i oprogramowania sterującego. Pudła w samochodach wyprodukowanych po 2014 roku stały się znacznie bardziej niezawodne, praktycznie nie ma wczesnych awarii, ale większość samochodów ledwo przekroczyła krytyczny próg 60 tysięcy kilometrów. Główne silniki Opla Antary to rzędowe czterocylindrowe silniki o pojemności 2,4 litra, pochodzące z dwóch zupełnie różnych rodzin. Samochodów z silnikami o pojemności 3,2 litra jest całkiem sporo, a samochodów z mocniejszym silnikiem 3-litrowym jest znacznie mniej. Po zmianie stylizacji jest więcej samochodów z silnikiem diesla, z silnikiem o pojemności 2,2 litra, ale dwulitrowe silniki diesla przed zmianą stylizacji są rzadkością. W Rosji nie można było znaleźć samochodu z silnikiem 3,6 litra na sprzedaż, ale można je znaleźć. Najczęściej jest to efekt podmiany, zamiast silnika 3,2 litra, którego naprawa jest droga. A silników o pojemności 3,6 litra jest wiele, więc czasami łatwiej jest zamówić jednostkę kontraktową z USA. Nie ma wielu typowych problemów z silnikami. Chciałbym zwrócić uwagę na korki zbiorników wyrównawczych, które należy wymieniać co kilka lat i dobrze dokręcić, a nie do końca, aby nie przycisnąć zaworu, w przeciwnym razie instalacja nie będzie odpowietrzać podczas napełniania. Sprzęgło jednokierunkowe alternatora i koło pasowe wału korbowego również nie są elementami najbardziej niezawodnymi, ale trzeba na nie po prostu uważać. Zawory nagrzewnic starsze niż 10 lat nie reagują dobrze na zwiększone ciśnienie w układzie chłodzenia i mogą nagle przeciekać.
Przed zmianą stylizacji 2,4 litrowe silniki serii z 24XE były wielokrotnie krytykowane za małą moc i staromodną konstrukcję. Oczywiście żeliwny blok cylindrów tego silnika jest zasadniczo taki sam jak w samochodach Opla z lat 70. Oczywiście stał się lżejszy, a objętość robocza nie wynosi już 1,6, ale 2,4 litra. Głowica cylindrów i osprzęt są tutaj prawie takie same jak w silniku X20 XEV z 1994 roku. Nawiasem mówiąc, moc tego dwulitrowego silnika jest taka sama i wynosi 136 km. Wyraźnie nie gonili za stopniem doładowania, silnik celowo wykonano na niskim poziomie i wysokim momencie obrotowym. Ale jest niezwykle prosty w konstrukcji, bardzo tani w naprawie, a jego żywotność wynosząca 350, a nawet 500 tysięcy kilometrów mówi sama za siebie. Wady? Oczywiście, że są. Układ wentylacji skrzyni korbowej jest słaby, a pokrywa głowicy cylindrów jest plastikowa. Oczywiście płynie jak strumień przy najmniejszym przegrzaniu, szczególnie w starszych silnikach, na silnikach ze zużytym tłokiem lub po prostu z zatkanymi i pękniętymi rurkami. Kolektor wydechowy może pęknąć, duża odlewana konstrukcja nie ma elementów złącznych kompensujących temperaturę, a jej kształt jest kiepski. Kolektor dolotowy aktywnie się brudzi, a z powodu osadzania się węgla na dolocie system zmiany geometrii ulega awarii. Zasób paska rozrządu jest średni, 60 tysięcy kilometrów. Przy wymianie lepiej wymienić pompę, napędzana jest paskiem rozrządu, wewnętrzną stroną żebrowaną, a jeśli się zatnie, pasek na pewno się zerwie. Wszystko rekompensuje niska cena komponentów, sprawdzona konstrukcja i znane od dawna metody leczenia problemów. Ogólnie rzecz biorąc, nie zaniedbuj samochodów przed zmianą stylizacji, mają one swoje zalety. Przynajmniej koszty eksploatacji będą niskie. Chociaż na paliwie na pewno nie będzie oszczędności, nawet przy manualnej skrzyni biegów gwarantowane jest zużycie 15 litrów w mieście. 3,2 litrowe silniki V6 serii z 32 SE przed zmianą stylizacji oraz 3-litrowe silniki serii A30XH, A30HF należą do linii silników GM High Feature, szeroko reprezentowanych w samochodach amerykańskich i europejskich. Należy pamiętać, że oznaczenie z 32 SE ma również silniki zupełnie innej serii, z paskiem rozrządu, które od jakiegoś czasu były montowane w Oplu Vectrze C. Rodzina GM High Feature wykonana jest w bloku aluminiowym, z żeliwnymi tulejami i łańcuch rozrządu. Silniki o pojemności 3,2 litra mają nieco prostszą konstrukcję niż silniki 3-litrowe, nie mają regulacji rozrządu i prostego wtrysku rozproszonego. 3-litrowe silniki charakteryzują się zauważalnie większą mocą dzięki zastosowaniu układu kontroli fazy i bezpośredniego wtrysku. Pomimo ogólnego podobieństwa konstrukcyjnego i przynależności do tej samej serii, silniki prawie nie mają identycznych części.
Żywotność silników tej rodziny jest dość długa, często ponad 300 tysięcy kilometrów, ale niestety są one drogie w utrzymaniu, mają wiele dużych części eksploatacyjnych i niuansów konserwacyjnych po przebiegu 150 do 180 tysięcy kilometrów. Im bardziej skomplikowany silnik, tym wyższy koszt napraw. Oczywiste wady obejmują wrażliwość na temperaturę i łatwość przegrzania. Bardzo duże obciążenie cieplne stawia wysokie wymagania jakości pracy całego układu chłodzenia. Pierścienie zacinają się przy najmniejszym przegrzaniu, a sytuację komplikują towarzyszące liczne wycieki oleju. Ponadto istnieje złożona konstrukcja rozrządu z trzema łańcuchami w napędzie oraz pakietem amortyzatorów i napinaczy. Jedną z zalet, na którą możemy jedynie zwrócić uwagę, jest cicha praca przy niskim przebiegu. Ale w naprawie i eksploatacji silniki te stanowią prawdziwą karę. Przede wszystkim jest to problem z żywotnością rozrządu, która jest bardzo zróżnicowana. Często łańcuchy zaczynają pukać przy przebiegu mniejszym niż 60 tysięcy i nie ma sensu zwlekać z wymianą, łatwo przeskakują. Lub mogą obsłużyć ponad 200 tysięcy, w zależności od szczęścia. Udział szczęścia można zwiększyć, nieznacznie zwiększony poziom oleju, okres wymiany raz na 10 tysięcy i lepiej nie napełniać olejem GM, ale czymś lepszym. Zwykle wymiana paska rozrządu skutkuje całkowitym remontem silnika, ponieważ w celu uzyskania wysokiej jakości działania będzie wymagał jego demontażu z samochodu. Drugim istotnym niuansem jest cena naprawy paska rozrządu. Wszystko razem, w szczegółach, daje okrągłą sumę. Ponadto dolny amortyzator i napinacz są przymocowane do korpusu pompy oleju, a amortyzator nie jest dostarczany osobno, a napinacz będzie musiał zostać wymieniony na część nowego typu, więc nadal jest to ponad 40 tysięcy na sam sprzęt. Przy pracy ceny są dość mercedesowe. Cóż, inaczej będziesz musiał poświęcić jakość. Ponadto podczas ponownego montażu istnieje duże prawdopodobieństwo błędu, projekt jest pełen oryginalnych rozwiązań w postaci dziwnych schematów uszczelniania łączników, skomplikowanych schematów nakładania uszczelniacza, ciekawej konstrukcji pompy i przedniej pokrywy jako całości. Ogólnie rzecz biorąc, silniki tej serii są wyraźnie wykonane z oczekiwaniem pięcioletniego leasingu i 100 tysięcy mil, po czym lepiej je natychmiast przeciągnąć na wysypisko śmieci. Ponadto silniki te mają wiele innych, mniejszych awarii. Katalizatory dość szybko się kruszą, dolot wymaga wymiany pierścieni, zużywa się także grupa tłoków. A w przypadku silników 3-litrowych nadal trzeba czyścić zawory z osadów węgla, regularnie wymieniać pompę wtryskową paliwa i ze szczególną gorliwością monitorować czystość zbiornika gazu i układu paliwowego. Apetyt, pomimo wszystkich innowacji, na silniki tej serii nie jest dziecinny. W trybie miejskim z łatwością przekracza 20 litrów, więc nie można uzasadnić wszystkich problemów wysoką wydajnością. Zapewniają przyzwoitą dynamikę, ale na tym kończą się ich zalety.
Generalnie silniki są dla lubiących dynamikę i przyczepność z dużym portfelem. Ale najwyraźniej nie jest to grupa odbiorców marki Opel. Silniki 2 kwietnia po zmianie stylizacji to silniki A24XE, A24XF, również pochodzenia amerykańskiego, o dość dużej mocy i nowocześniejsze. Konstrukcja jest dość postępowa, blok aluminiowy, tuleje żeliwne, łańcuch rozrządu, przesuwniki faz, napęd pompy z wałka rozrządu. Wszystko to przy szerokim zastosowaniu aluminium z recyklingu. Wszystko to jest zaskakująco wydajne, łatwe w naprawie, a nawet żywotność tych silników jest tylko nieznacznie krótsza niż starego żeliwa. Co więcej, praktycznie nie ma zużycia wkładek, a także rozmiarów napraw. Wadą postępowej konstrukcji jest nieproporcjonalnie wysoka cena paska rozrządu i prawie wszystkich innych części, słaby blok cylindrów, wysokie wymagania dotyczące przestrzegania momentów dokręcania nie tylko śrub głowicy cylindrów i elementów mocujących rozrządu, ale także świece zapłonowe. Mechanizm kontroli fazy stale cierpi na awarie o różnym nasileniu. Przy większej mocy na papierze, w praktyce różnica w dynamice obu generacji silników okazuje się niewielka, a przewaga w zużyciu paliwa, nawet biorąc pod uwagę nową skrzynię biegów, wynosi zaledwie około litra na 100 km. Ogólnie rzecz biorąc, główna zaleta nowości silników A24XE, A24XF polega właśnie na nowości. Samochody z tymi silnikami są nowsze i przy niskim przebiegu jest z nimi mniej kłopotów. Ale jeśli przebieg przekracza 150 tysięcy, zalety zamieniają się w wady. To już wszystkie informacje na temat problemów Opla Antary. Jeśli wiecie więcej lub nie zgadzacie się z tym, co usłyszeliście, czekam na Was w komentarzach.